Dzień dobry. Szanowni Państwo, e, chciałbym dziś przedstawić Państwu moje poglądy i obiekcje dotyczące kryzysu e, i prowadzenia polityki energetycznej Polski. Jest to niestety temat, który wpływa na cenę usług i produktów codziennego użytku, więc dotyczy każdego z nas. Zacznijmy od prądu. W stosunku do zeszłego roku cena energii czynnej wzrosła o trzydzieści siedem procent. Co to znaczy? To znaczy, że my po prostu płacimy więcej za prąd, ale i nie tylko. To znaczy, że idąc do sklepu lub robiąc zakupy, będziemy musieli zapłacić więcej, bo wzrost nie pokryje rząd, pokryje sklep, który, aby utrzymać na rynku i zarabiać, obciąży każdego z nas, klienta. Dlaczego tak jest? W mojej ocenie podstawowym problemem jest brak realizacji budowy elektrowni atomowych. Jest to zaniedbanie nie tylko ze strony PiSu czy P O, ale trzydziestu lat polskiej polityki. Zwalanie rozwoju na kolejne władze, gdy kolejne tworzyły zarządy do planowania budowy elektrowni atomowych pobierające ogromne wynagrodzenia i tyle. Temat stawał na planowaniu. Miesiąc w miesiąc, rok do roku i budzimy się dzisiaj z jedną z największych cen prądu w stosunku do parytetu siły nabywczej w Europie. Na świecie drożej jest tylko w krajach takich jak Uganda czy Kongo. Na energię składa się także gaz ziemny. Gaz, który podrożał nawet o pięćset procent. Alternatywna ucieczka od drogiego prądu stała się przekleństwem wielu firm i przedsiębiorców. Dla przykładu, największym poje-, pojedynczym odbiorcą gazu w Polsce jest Grupa Azoty, firma odpowiedzialna za produkcję nawozów. Przy tak dramatycznych podwyżkach cen niemieckiego paliwa wzrosły ceny produkcji nawozu i sprzedaży o sto procent, które oczywiście zapłacimy my. Z kolei nawozy są oczywiście odpowiedzialne za produkcję, yy, warzyw i owoców. Dlaczego cena się zwiększyła? Przez ogromne ograniczenie dostaw ze strony rosyjskiego Gazpromu. Dlaczego Gazprom to zrobił? Bo wie, że jest monopolistą, widzi, jak to wpływa na Europę. Nie bagatelizujmy rynku energii. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz mocne brawa.
To był Tomasz Pawlak. Drodzy Państwo, wszyscy się zmagamy z problemami yy, związanymi z sytuacją obecną. Yy, tak samo samorządowcy. Yy, proszę Państwa, pani Agnieszka Grzegorzewska to niepokorna radia, radna powiatu malborskiego. Bardzo prosimy, żeby opowiedziała nam trochę, z jakimi ona problemami musi się zmagać.
Przywitajmy ją brawami.
Dziękuję bardzo za udzielenie głosu i możliwość wypowiedzenia się. Jestem osobą, która reprezentuje mieszkańców naszego powiatu malborskiego. To ja podważałam sensowność noszenia maseczek, sensowność zamykania szkół w naszym powiecie, sensowność poddawania dzieci i nas dorosłych szczepieniom. I ten głos na ostatniej sesji Rady Powiatu spróbuje, spróbowano uciszyć. Reprezentowałam Radę w Radzie Bezpieczeństwa. Radni na ostatniej sesji wytknęli wszystkie moje działania jako takie, które są niebezpieczne, ponieważ ten głos musi być uciszony, ponieważ nie można mówić o tym głośno. Można mówić tylko o tym, że podawanie tych preparatów nie do końca przebadanych jest jedynym i skutecznym sposobem na walkę z pandemią. Jedynym możliwym sposobem, bo jak mówiłam o zdrowym sposobie życia, o podnoszeniu e, układu odpornościowego, o zdrowym odżywianiu, o tym, żeby szerzyć sport wśród młodzieży. E, wnosiłam również o to, aby udostępniać informacje, które e, są przez niezależnych naszych lekarzy, tu pani przedstawicielka tutaj o tym mówiła, również prosiłam, żeby tą, tą informację propagować wśród szkół, wśród dzieci przed podaniem szczepionki. Niestety no, mój głos został zagłuszony poniekąd, a najgorsze jest w tym wszystkim to, że w mojej radzie są również lekarze. I to jest bardzo przykre, że osoby, którym my, my ufamy, oni nas leczą, mają tylko i wyłącznie jeden, jedyny słuszny pogląd na tą sytuację. Więc uważam, że ta sytuacja, która się wydarzyła, jest wysoce niepokojąca, ale uważam, że my tutaj, ja dzisiaj, my wszyscy, jeżeli będziemy silni i nadal będziemy obstawać przy swoim, e, przebijemy się przez to wszystko i nie pozwolimy na to, aby ustawy e, segregujące nasze społeczeństwo weszły w życie, e, bo ja uważam, że zdrowe, niezdrowe jest zamykanie szkół, niezdrowe jest e, e, nieudostępnianie do e, lekarzy. O tym wszystkim mówiłam na sesjach i ten głos został niestety e, zagłuszony i podważony. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie, to była pani Agnieszka Grzegorzewska.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do końca. Wiem, że jesteście ziębnięci, przemoczeni. Wiem, że to nie są komfortowe warunki, ale też sytuacja jest, że tak powiem, no dziwna co najmniej. Yy, dlatego jako Konfederacja, niezależnie od warunków, mu musimy walczyć. Szanowni Państwo, ostatnich dwóch mówców. Pierwszy z nich, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Michał Urbaniak. Zapraszamy!
Czołem Wielkiej Polsce! Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj tutaj, ponieważ chcemy wyrazić swój sprzeciw wobec tego, co ten rząd, który jest w Warszawie, nam zgotował. A co nam zgotował? Zgotował nam inflację, zgotował nam nowy wał, zgotował nam segregację sanitarną.
Zgotował nam nowy projekt segregacji sanitarnej i pozwolę sobie przypomnieć o kilku rzeczach, które w tym nowym projekcie są. Ten projekt ma nową nazwę. Pamiętacie, był Lex Hoc. A teraz mamy nowy projekt, Lex Rychlik, albo jak kto woli, Lex Confident. A dlaczego Lex Confident? Bo projekt będzie opierał się na najniższych pobudkach i będzie wykorzystywał najniższe ludzkie pobudki, jak chciwość i złośliwość. Jeśli ktoś będzie w pracy i ktoś się zarazi, to ta osoba, która się zaraziła, będzie mogła zgłosić innych pracowników, że to przez niego i będzie odszkodowanie do piętnastu tysięcy złotych, do pięciokrotności minimalnej krajowej, które będzie płacić właśnie na przykład pracownik, który akurat tego dnia nie miał w pracy testu. Czy to jest normalne? Czy to jest coś, co powinno się dziać? Czy tak powinno wyglądać polskie prawo? Czy tak powinni być traktowani Polacy, że jedni na drugich będą szczuci? Polacy mają być gospodarzami w swoim państwie. Nie możemy pozwolić na ustawę, która będzie powodowała, że za brak maseczki, bo ktoś nawet jej zapomni, dostaniecie dwa tysiące złotych kary, a jak pójdziecie do sądu, to sąd może przyklepać wam sześć tysięcy złotych kary. Dlaczego? Bo tak wymyślił rząd pisowski. To nie jest ustawa, która jest ustawą, która załatwi problem koronawirusa. Koronawirusa trzeba leczyć, a nie szczuć ludzi jednych na drugich. Tutaj z tyłu stoją też policjanci. Oni też będą ofiarami tej ustawy. Też będą ofiarami, bo ich też się będzie szczuło na innych ludzi. A też są ludźmi i nie wierzę w to, że chcą być tak traktowani. Każdy Polak powinien być normalnie traktowany w państwie polskim. My tu jesteśmy gospodarzami i to my powinniśmy ustalać, co z tym prawem się dzieje. Nie Rychlik, nie Kaczyński. Przy kolejnych wyborach pomóżcie nam, żeby właśnie takich ludzi, segregacjonistów, ludzi, którzy wykorzystują najniższe pobudki, odsunąć od tej władzy. Dziękuję. Czołem!
To był Michał Urbaniak.
Brawa!
Drodzy Państwo, zbliżamy się już do końca naszego protestu. Jeszcze mamy ostatnią właściwie sprawę. Skutki fatalnej polityki fiskalnej rządu odczuwają na własnej skórze niemalże wszyscy Polacy. Uczciwie pracujący Polacy, ale grupą społeczną, która obrywa najbardziej, chyba pod każdym względem, która jest najbardziej dręczona i gnębiona przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, są przedsiębiorcy.
Zwłaszcza polscy przedsiębiorcy, zwłaszcza ci drobni, mali przedsiębiorcy, firmy rodzinne prowadzące biznesy lub osoby, które prowadzą jednoosobowe działalności gospodarcze. Do tego rząd dołożył swój fantastyczny, w cudzysłowie, pomysł z, ze zmianą systemu podatkowego, czyli Polski Nowy Ład. W tym temacie i w ogóle w temacie przedsiębiorców poseł Konfederacji z Gdyni Artur Dziambor.
Dzień dobry, dzień dobry. Na początku muszę powiedzieć, że podziwiam, że wam się chciało stać z nami tutaj tyle czasu. Jeszcze wrócę do tematu, o którym opowiadał poseł Urbaniak. Szanowni Państwo, tam jak znacie zapisy tej nowej, genialnej ustawy, tam jest tak, że każdy zarażony może dostać odszkodowanie w wysokości trzy pięciu najniższych krajowych, czyli piętnaście tysięcy złotych. Ja dzisiaj w radio posłowi PiSu jednemu powiedziałem, że w związku z tym, że ja się zaraziłem w Sejmie, to każdy poseł PiSu wisi mi piętnaście tysięcy. I ja, i ja es em esem wyślę mój numer konta, dwieście trzydzieści posłów PiSu razy piętnaście tysięcy to jest trzy i pół miliona, także czekam na przelewy, czekam na przelewy. Absurdów w tej ustawie jest całe mnóstwo. Szanowni Państwo, ręka w górę, kto myśli, że nie stracił na Nowym Ładzie? O, jest jeden, dobrze, bohatersko. Szanowny panie, myli się pan, straci pan dosyć dużo, jak nie w gotówce na wypłacie, to straci pan na inflacji, na zakupach. To, co dzieje się w Nowym Ładzie, to jest absolutny skandal. Nigdy żaden rząd jeszcze nie przeprowadził tak wielkiej operacji likwidacji prywatnych przedsiębiorstw, małych, jednoosobowych działalności, mikrofirm. Nigdy jeszcze żaden rząd pod przykrywką obniżania podatków nie zrobił projektu tak wielkiej podwyżki podatków. Dzisiaj de facto mamy sytuację taką, że jeżeli ktoś zarobi do trzydziestu tysięcy, to ma dziewięcioprocentowy podatek, którego wcześniej nie było, był na poziomie jeden przecinek dwadzieścia pięć. Jeżeli ktoś śmie zarobić powyżej trzydziestu tysięcy złotych, to już ma dwadzieścia sześć procent podatek. A jeżeli ktoś pozwoli sobie zarobić powyżej stu dwudziestu tysięcy, to wpłaci od każdej złotówki zarobionej powyżej tej kwoty czterdzieści jeden procent podatku. Za wszystko to, co ciężko zarabiamy, musi Mateusz Morawiecki z panem ministrem Kościńskim dostać swoją dolę. Wszystko, co robimy, musi być obwarowane sejmowym, partyjnym, rządowym podatkiem. Niestety, to, co Nowy Ład nam przedstawił, to nie jest żadna obniżka, to nie jest żadne ratowanie kraju. Podobnie zresztą wygląda tarcza antyinflacyjna. Tarcza antyinflacyjna, która z jednej strony na chwilkę obniża nam jakieś podatki i najbardziej absurdalne jest to, że na chwilkę, ponieważ część podatków jest obniżona do końca kwietnia, część do końca lipca. Pytanie, co dalej? Jak pytałem się w Sejmie, co oni zamierzają zrobić pierwszego sierpnia, gdy nagle paliwo wzrośnie o złotówkę, ponieważ wrócą stare opodatkowania, Nie dostałem odpowiedzi. Obok tego obniżania podatków, które oczywiście należy pochwalić, my głosowaliśmy za, chociaż byliśmy troszkę zawiedzeni, że to jest czasowe. Obok tego stworzyli fundusz, którym będą rekompensować straty wynikające z, z inflacji. Jak będą go wypłacać? Będą dodrukowywać pieniądze, generalnie tworząc jeszcze większą inflację. No kretyni, no po prostu idioci. I niestety mamy tak, że rozmawiamy z tymi ludźmi, którzy nie mają zielonego pojęcia o tym, jak rynek wygląda, jak, fi-, jak finanse państwa wyglądają, jak wygląda rzeczywiste, rzeczywista inflacja, bo kłamią nam, mówią nam o tym, że ta inflacja jest na poziomie ośmiu procent. Wystarczy pójść do sklepu i zobaczyć, jak wygląda wzrost realnych produktów, jak wygląda wzrost w ogóle kosztów życia dla człowieka, który zarabia cokolwiek poniżej średniej krajowej. Naprawdę jesteście państwo okłamywani przez ludzi albo cynicznych, albo nierozumnych. I nazwanie ich idiotami to jest kultura. Ponieważ tylko te dwie opcje są. Nie ma trzeciej. Naprawdę jest tak, że jesteście państwo oszukiwani. I my, chociaż jesteśmy małą grupką w, w Sejmie, staramy się robić wszystko, żebyśmy, żeby było bardzo głośno i żebyście się państwo dowiadywali o tym, jak Prawo i Sprawiedliwość, jak partia rządząca próbuje was oszukiwać. Mam nadzieję, że więcej Polaków nie da się oszukać już w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Niestety będziemy musieli do października dwudziestego trzeciego roku czekać, aż ten rząd odejdzie i może wtedy przyjdzie czas na rządy partii wolnorynkowej, która postara się o to, żebyście rzeczywiście otrzymali to, co faktycznie zarabiacie, czyli żeby opodatkowanie waszej ciężkiej pracy było jak najniższe. Życzmy sobie tego wszyscy. Dziękuję bardzo, że zechcieliście mnie wysłuchać.
Dziękujemy bardzo, Artur Dziambor. Proszę Państwa, Konfederacja!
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 Konfederacja! Szanowni Państwo, tak zupełnie na koniec, bo żeśmy do, dotrwali do końca. Y, ten Polski Ład to według mnie ani Polski, ani Ład, bo to się nie godzi, żeby Polakom coś takiego robić, a też nie znajduje tam ładu za grosz. Szanowni Państwo, brawa dla Was, bo Wy jesteście Konfederacją. To w Was jest nadzieja. Brawa!
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Liczymy na to, że będziecie nas cały czas wspierać. Dziękujemy też za Waszą determinację i wystanie tutaj razem z nami.
Szanowni Państwo, zwrócę uwagę, co by było, gdyby nie było Konfederacji. Wiadomo, trzeba było, było stworzyć. Teraz ma w Sejmie tylko jedenastu posłów. Jest to koło, a nie klub. I jeśli ktoś się mnie pyta, co zrobiła Konfederacja, to Każdy się może przekonać sam, ale ja zawsze mówię, podwoiła stan osobowy. W każdych sondażach ma co najmniej ponad dziesięć procent. I to już nie będzie kółeczko, tak, tylko to będzie silny, potężny klub poselski, z którym każdy się będzie musiał liczyć. Ale do tego potrzebne są Państwa głosy. To wy musicie pomóc nam, żebyśmy mogli być waszym głosem w Sejmie.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia, proszę Państwa, kto tylko może. We wtorek, w najbliższy wtorek w Warszawie, pod Sejmem, na ulicy Wiejskiej, wielki protest, y, ponieważ wtedy będzie y, procedowana y, nowa propozycja ustawy, tym razem ustawy Rychlika. A ustawę Rychlika wyrzucamy do śmietnika. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu! Jeszcze raz bardzo dziękujemy, że żeście przyszli tutaj. Dziękujemy. Konfederacja! Konfederacja!
Konfederacja!
Konfederacja! Konfederacja!
Konfederacja!
Dziękujemy pięknie i do zobaczenia.
Proszę pozdrowić męża.
O, dziękuję. O właśnie, pozdrowienia dla Tadeusza. To będzie tak?
Dobrze. Ja tu jeszcze.
Czy jestem potrzebny? Czy jestem potrzebny?
Po prostu zadzwonić.
Tak, tak.
Ona tam jest.